Hej, witam was serdecznie z, kolejnej, z kolejnego odcinka w hardkorowej serii Minecraft. Jak zwykle dzisiaj jesteśmy na Penguin Packu, jeszcze nie zaktualizowanym niestety, nie wiem czemu, ale dalej czekam na tą aktualizację na jeden kropka pięć kropka jeden. I co my dzisiaj będziemy robić? Przejdziemy się do piekła, nie do piekła, tylko do takiej mapy, która jest ze śniegu. To jest portal właśnie taki nowy, który można stworzyć na tej mapie. Wygląda on mniej więcej w ten sposób. Dzisiaj tam wejdziemy i zobaczymy troszeczkę, jak tam wygląda, także ja was serdecznie zapraszam do oglądania. Bez, bez obijania w bawełnę już tam wchodzę. Muszę poczekać chwileczkę, aż tam się pobierze cały teren. Okej, dobra. Mamy. Już widzicie sam, na sam początek jakieś głosy tutaj są. Ja tutaj byłem wcześniej, tylko tak sobie wszedłem na chwilkę. Oho, tu jest jakieś zejście. Czekajcie, aha, właśnie. E, muszę wam coś powiedzieć. E, takie, tutaj w tym będzie jakiś spawner, więc trzeba uważać na te potwory, bo one są bardzo, ale to bardzo silne. Ja tam zaraz pójdę, czekajcie, tylko sobie tutaj może dam pochodnie i zrobię to we, jakieś wejście, żebym w razie co mógł uciec. Okej, dobra, tutaj może być. Dobra, jest. Chodźmy tutaj, może wejdziemy. Musimy uważać bardzo, bardzo ostrożnie musimy. O, właśnie, widzicie. Tam jest spawner mobów. A te moby są bardzo silne. Zaraz wam pokażę, po ile one mnie będą biły. Na pewno po dużo. Ciekawe, czy tam jest w ogóle jakaś skrzynka w tym, jestem się zas-, ja się zastanawiam. Bo nie wiem, czy na tych nowych, e, na tym nowym po prostu modzie, który mam, będą to skrzynki występowały. Trzeba by było iść i sprawdzić, tylko że patrzcie, po ile, po ile te potwory mi właśnie biją. Jak one mi dają po cztery serduszka z moim diaksowym secikiem, więc wiecie, o, o, o. To jest bardzo mocno. Dobrze, że ja mogę ich tak z daleka bić. No chodźcie tutaj, chodźcie, moje kochane potworki. Ciekawe, co w ogóle z nich leci, się zastanawiam, bo nawet nie wiem, powiem wam szczerze. Mm, może jakieś fajne itemy. O, przepraszam was bardzo. Ale to pewnie i tak wytnę to, co teraz zrobiłem. Musiałem sobie odkaszlnąć, bo mnie coś, coś mi po prostu gardło zabolało. Ała! Mam nadzieję, że on mnie zaraz nie zabije tutaj, jak ja tak będę do niego podchodził. Wiecie co, może ja sobie zjem tego, tego kotleta. O, i zacznę znowu się z nimi bić.
Nie mam łuku, cholera. Jakbym miał łuk, to bym sobie do nich postrzelał z łuku. O, jest! Coś z nich wypada. Frozen Shards, dobra. Chodźmy może sprawdźmy, co to w ogóle daje. Zaraz sobie wpiszemy. O, jest. For Frozen Sword, Frozen Shard. Gdzie to jest? O, tutaj jest. Frozen, Frozen Shard. Dobra. Jakiś mieczyk może z tego da się zrobić. Ice Stone. On spowalnia na dwie. Staff of. To są jakieś też moby. Takie jakieś też y, inne widzę, ale coś. Dobra, czyli można taki mieczyk na przykład z tego zrobić, tylko trzeba mieć dziewięć, żeby zrobić sobie takiego ice'a. Na razie mam ile? sześć. Dobra, wiecie co? Nie będziemy już tego tutaj ruszać. To nas może zaraz zabić. Chodźmy, poszukajmy może czegoś innego. Kilof taki szybki jest, że pewnie zaraz tutaj byśmy się do czegoś zakopali. A tam widziałem... O, już jesteśmy chyba. Tak, jest. Dobra. Coś tutaj mamy. <clears throat> Aha, tutaj jest jakaś lawa, słuchajcie. Czyli widać, że tutaj lawa też występuje w tym, w tym, na tej mapie. Oho, tam się coś, tam się coś bije. W ogóle jakie dziwne odgłosy tutaj są. Nie wiem, czy to słyszycie. Ale odgłosy są naprawdę dziwne. No chyba coś w lawie pływa i się zabija. Nie wiem, dobra, na razie tego nie będę ruszał, bo pójdę tam, to to mnie zabije pewnie. Chodźmy poszukać, może tutaj ee, są jakieś fajne itemy. Wiem też jedno, że jeżeli się, że się tutaj da na górę wydostać, my tak jakby jesteśmy w takiej jaskini zakopani. A ja wiem też o tym, że tutaj można na górę. Wiecie co, tylko ja sobie pierw postawię może waypointa w, na spawnie tam, żebym pamiętał gdzie wrócić. Z powrotem, bo jak pójdę... To, o, tutaj było. To później mogę nie pamiętać dosłownie, gdzie mam iść. Tędy się wchodziło chyba. O, tak, tutaj jest, dobra, tutaj żeśmy wchodzili tędy. Oho, cholera, jakieś kolejne potwory. Gdzie to jest? Skąd to? Gdzieś tutaj z góry. Dobra, czekajcie. Dam sobie tutaj waypointa. Niech się nazwie teleport. Dobra. Możemy się w sumie tutaj do góry kopać.
Tak naprawdę zaraz... Oj, przepraszam was. Nie to chciałem kliknąć. Oczywiście nie przybliżenie, tylko co innego. Tak naprawdę zaraz zobaczymy, jak to wygląda wszystko. Mam nadzieję, że, że tam nic mnie nie zabije zaraz, jak wyjdę. Dobra, teraz w tą stronę możemy. Bym nie chciał od razu paść, żeby stracić te wszystkie itemy. W ogóle już tak zbieram to T N T, bo nie wiem, czy mówiłem, ale e, zakończenie tej serii to jednak będzie to, że po prostu jak nazbieram na sto T N T, to ją zakończę. Ponieważ mi się wydaje, że gdybym po prostu miał grać do takiej pory, aż padnę, to by to strasznie długo trwało. A trzeba jakieś nowe serie rozpocząć. W ogóle nie wiem, jakie nawet serie zaczynać na swoim kanale. Może ktoś mi doradzi coś fajnego, coś, co można zacząć, także jeżeli macie jakieś pomysły, to ja was zapraszam serdecznie, żebyście zostawili na moim, na moim kanale. Możecie w komentarzu zostawić, możecie napisać do mnie na wiadomości prywatnej, także macie dużo możliwości. Zapraszam was również też na mojego Twitcha, tam zawsze są live'y z, albo z Kwadratowej Doliny, albo właśnie z, tutaj z tej mapy, albo jeszcze z innej mapy, która jest tylko na live'y. Więc was zapraszam, czasami z Lola oczywiście. O, czekajcie, dobra. Już chyba jesteśmy bardzo blisko. Tak. Jest. Czekajcie, czekajcie, tylko teraz trzeba tutaj bardzo... O właśnie. Nawet nie wiem, skąd to do mnie strzela. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nikogo nie ma. Co to było? Powolutku, po... Cicho tam. O, tutaj coś... Czekajcie, tam coś jest. Co to jest? War... Dobra, nie, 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 czekajcie, czekajcie. O, fuck, tam jest, to widzę, to widzę, to strzela. Tam sobie lata, widzicie? W ogóle co to za drzewo? To jest jakiś nowy rodzaj? Tak, to jest jakiś nowy rodzaj drzewa, słuchajcie, nawet. Jak on się nazywa? Frosted Wood. Pozbieramy sobie trochę, możemy, jak później będziemy wracać, możemy sobie wziąć. Aha, aha, dobra, tam jest mój teleport. Tam tu w ogóle poszedł czegoś... Ej, tam są takie, te, tam są te lampy. Tutaj jest coś w ogóle jakiś... To jest coś nowego? Tak. To jest Coalstone. Wow, a tutaj widzę fajne nowe bloki są. Trzeba to trochę pozbierać tego. Chodźcie tam może jeszcze zobaczymy.
Pierwszy raz jestem tutaj, zaraz muszę sobie poszukać, może... Oh fuck. Oh fuck, jakiś pająk, nie. Nie, dobra, wiecie co, może lepiej spadamy. O, właśnie, bo ja zaraz będę dostawał. Ja zaraz zginę tutaj, to lepiej, lepiej wiecie co. Czekajcie, zjem sobie. O fuck, leci to. Jakbym miał łuk, to bym to zestrzelił, tylko to pewnie ma sto życia albo więcej jeszcze. Chodźmy może tutaj wyżej. Nie. Oh shit. Czekajcie, wejdę sobie wyżej. Ja wiem, że tutaj byłem pewnego razu, to mnie... Zobaczymy, co tu ma. sto czterdzieści życia. Nie, dobra, tego nie będziemy bili. O, tutaj jakiś wielki kanion jest, słuchajcie, patrzcie. Co my tam mamy? Tam są jakieś potwory. Tylko tutaj pewnie cały dzień jest yy, noc. W ogóle to gdzieś cały czas do mnie... O Boże. Nie! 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 Zginę przez to. Fuck, to mnie zabije, zaraz na hita pójdę. Więc chyba to, nie wiem, czy to będzie kolejny, to będzie chyba ostatni odcinek z tej serii. Coś mi się tak wydaje, bo zginę. A wcześniejszego zapisu nie mam. Cholera. Dobra. Trudno. Jak mówiłem, seria miała się zakończyć inaczej, no ale niestety. Jak widzicie sami, zakończyła się zupełnie inaczej, no. Co ja na to poradzę? Fuck! Aaaa. Zginąłem, nie. Wiedziałem, że tu jak pójdę, to tutaj mnie zaraz coś zabije. Tutaj są te moby za silne. Kurka wodna. Prawie trzydziesty odcinek serii, albo chyba trzydziesty. No i niestety. No trudno, szkoda. Także ja wam dziękuję za oglądanie tej serii. Na pewno niedługo będą jakieś nowe, także was zapraszam serdecznie. No i cześć wam, na razie.